Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest FIFA czternaście, Kariera bramkarza, odcinek dwudziesty dziewiąty. I jeden z bramkarzy Celticu odszedł ostatnio, pisaliście w komentarzach, ja tego nie zauważyłem, ale rzeczywiście go nie ma. I moim jedynym rywalem na pozycję bramkarza jest Polak, sugeruję się tutaj po nazwisku i imieniu w sumie też, e, który ma sześćdziesiąt trzy overallu, czyli na, na razie przeważam, ale też dużo zależy od tego, jak będę bronił. Widzieliście moją ocenę przed chwilą, średnią, czyli jest ona bardzo słaba, ale skończyło się okno transferowe, już mnie nigdzie nie wywalą, najwyżej mogę rzadko grać. Ale gramy teraz klu-, e, z klubem Ross County. E, wymowa w Szwecji jest, nie, Celtic jest, tak, Celtic jest szwedzki. W Szwecji chyba panuje angielski, nie ma szwe-, czy szwedzki, nie wiem, nie wiem, dobra, nieważne, nie wiem. E, zagrajmy mecz, czemu nie jestem zalogowany na serwery E A? Zaloguję się, ponieważ, e, dostanę punkty wtedy. Nie wiem, czy jak jestem offline, to potem dostanę. Dlatego wolę się teraz zalogować. No, dajesz. Dobra, więc, e, może jeszcze wcześniej zmienimy fryzurę to miałem. Czemu może te włosy ma za długie i może to mu przeszkadza w bronieniu, nie widzi piłki po prostu. Tak więc fryzura i no co, gdzie jest styl i długość włosów, walimy go na łyso, czemu by nie? E, nie, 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 wróć, wróć, fryzura i jeszcze kolor mu niepotrzebny, zarost, taki większy. To jest taki największy, nie? Zwykła broda, kilkudniowy. Nie, zwykła broda i łysy po prostu. To mi walnął się na łyso po powrocie do Celticu. I może ta łysina odsłoni mu oczy i będzie mógł dobrze bronić. Mam taką nadzieję. Buty zmienił mu. I rękawice. Pisaliście, żebym rękawice mu zmienił. Dobra, trochę nam zejdzie z tą edycją. Eee, rękawice. Gdzie są rękawice? Są. Pisaliście, żebym założył oryginalne. To są oryginalne. To są Adidasy. Adidas Predator. Ale dobra, założymy mu może jakieś Nike. Mamy Nike. Nike Premier. Mm-hmm. Puma, Power Cut. Białe E A, nie, nie chcę E A żadnych. Dużo tych E A jest. Adidas. No mamy mały wybór, ale mi się podobają w sumie te Pumy. Nie, no Pumy. Pumy Power Cut mogą być. Czyli tak zostaje. Spodnie zaraz. A możemy tutaj coś zrobić? Jeszcze właśnie. Daleko przez auto podkręca podania. No nie wiem, czy to ma sens jakiś. Tutaj. Daleko wyrzuca. No.
Płasko wykopuje. To jest w sumie takie dla bramkarza bardziej sztuczki. Dobra, <laughs> będziemy sobie robić sztuczki. Na razie dajemy to, co mamy, a potem jeszcze zobaczymy, co możemy sobie dodać, jak nam się coś odblokuje. Nie, jeszcze coś mamy do zrobienia? Spodenki? Nie możemy zmienić na długie spodnie. Rękawy długie sobie damy. Może to mi się będzie teraz, e, będą jego ręce bardziej chronione i mniej będzie się bał rzucać. Koszulka schowana niech będzie. I dobra, tak teraz wyglądający Tommy Osborne zagra w dzisiejszym meczu. Zaczynamy. I w końcu nie zalogowało mnie na te serwery jej, no. Ech, no co ja mogę zrobić? Jeszcze sobie zmie- mogę zmienić kamerę jedynie na gwiazdę. I możemy zaczynać. Kontrolowany będzie Tommy, nie ma deszczu, piłka będzie sucha. I Celtic atakuje dośrodkowanie, wybija to bramkę rywali. Moja ocena strasznie spada, no dopiero początek meczu, nic się jeszcze nie działo. Tutaj robię wszystko, patrzę na tę akcję, klikam wszystko co trzeba. Mówię im, jak mają podawać. A moja ocena mimo wszystko leci w dół, już jest cztery osiem, no dobrze stoję, na środku stoję, wszystko jest ok. Nie może cofnąć do bramki bardziej. Nie wiem, czy to ma jak, jakoś pomóc. cztery sześć, no jeszcze gorzej. Celtic cały czas atakuje, myślę, że jak strzelą bramkę, to mi się ocena trochę podniesie. Ale dobrze by było, jakby przeciwnicy zaatakowali, bo na razie wydają się bardzo słabi w porównaniu z naszym Celticiem. I przeciwnicy przeprowadzają w końcu swój pierwszy atak w tym meczu. Czy coś im z tego wyjdzie? Na razie są na połowie. Na swojej w dodatku już są spychani coraz bardziej do tyłu. Czy dadzą radę przejść do przodu? O, są coraz bliżej. To cztery zero moja cena, no nie mogę. No ale Celtic już to przejął. No i tak oto wygląda ten mecz, czyli że zgaduję, że nic tutaj nie obronię. Że Celtic będzie cały czas atakował, a rywale będą po prostu skutecznie zatrzymywani gdzieś na połowie. A teraz łapał to bramkarz rywali. No niestety, mecz raczej będzie słaby. E, mój pomysł jest taki, żeby w kolejnym oknie transferowym przenieść się do innego klubu i dostać się do lepszej ligi, gdzie będziemy mieli lepszych przeciwników, bo tutaj Celtic zdecydowanie raczej w tej lidze dominuje, ale teraz już są przeciwnicy. I, i czy będą próbowali oddać jakiś strzał na bramkę Tomiego? O, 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 teraz może będzie jakieś dośrodkowanie. Nie, Celtic to przejął, obrońcy Celticu. I końcówka pierwszej połowy. Akcja, no jak zwykle, toczy się gdzieś tam na środku boiska, głównie na połowie przeciwników. Celtic teraz przejmuje i skończyła się pierwsza połowa bez doliczonego czasu nawet. I czas zobaczyć statystyki.
Bo są na pewno zdecydowanie po stronie Celticu i... Wow, Celtic oddał tylko jeden strzał? Myślałem, że więcej, ale dobra, jeden strzał Celticu, zero strzałów przeciwników i to mi ma ocenę cztery zero, no... Ech, i moja tutaj forma spada w dół, widzę tam strzałkę w dół mam. Ale i tak jestem bardzo niezadowolony ze statystyk, z gry przeciwników najbardziej. Ale no co ja mogę zrobić? No Celtic po prostu raczej ten mecz wygra, ewentualnie zremisuje. Chociaż może przeciwnicy w drugiej połowie ten jeden strzał oddadzą, zobaczymy. Jeśli oddadzą jeden dobry strzał i to mi to dobrze obroni, będę szczęśliwy. Ocena nam się podniesie. Zobaczymy, co się stanie właśnie w tej drugiej połowie. I Celtic teraz atakuje. Czy będzie jakieś dośrodkowanie tam? Na razie nie ma. Podaj tam. A i teraz to mój błąd, bo trochę źle mu kazałem podać. Ale myślę, że Celtic zaraz to spokojnie przejmie. Chociaż... Chociaż może wreszcie rywalom uda się wyprowadzić jakąś akcję, może uda im się oddać pierwszy strzał w ich życiu. No nie. Niestety jednak nie i atakuje Celtic, ale obrońca był szybszy. Chociaż... Nie, jednak nie, jednak Celtic nie przejmuje tej piłki. O! Pojawiło się ustawienie pozycji, ale już... O, dobra, jest, są bliżej. Czy to będzie jakaś próba strzału z daleka? O, o teraz, może, może teraz! Może nie. Może teraz. Dawać, strzelać! Nie, nie w ten sposób, to mi wybija. Ocena mi za to niestety jednak nie urosła. I są ponownie rywale. Teraz... Teraz będzie rzut rożny dla nich. Oni nadal chyba żadnego strzału nie oddali. Może teraz, może teraz będzie ich szansa z rzutu rożnego. Może jakoś nam zagrożą. Może zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dośrodkowanie, Tomi wychodzi, Tomi wybija piłkę. I ocena troszkę urosła. To była właśnie moja szansa, <laughs> udało mi się tą piłkę dotknąć. I na cztery dwa spadł. Super. Ale rywale się wzięli w końcówce, coś zaczynają tutaj robić, ale Celtic piłkę przejmuje. Chociaż nie, chociaż nie. Chociaż może teraz, teraz się trzeba ustawić dobrze. I może zaatakują, może będzie strzał. No, no, no. Dawać, dawać. Dośrodkowanie, strzał, zróbcie cokolwiek. I? I na razie nic z tego, ale są blisko, są blisko pola karnego, wybijają obrońcy. O, i teraz będzie szansa przeciwników. Czy to będzie strzał, czy to będzie dośrodkowanie, czy obrońcy przejmą. Zróbcie cokolwiek, no nie wiem. Strzelaj! No nie. Dawaj, strzelaj, ale to chyba zostało zaliczone jako ich pierwszy strzał. Tak mi się wydaje, zobaczymy potem w statystykach. pięć minut do końca czasu podstawowego gry. I czy będzie strzał rywali? Na bramkę Celticu jest zero zero cały czas.
Oni tutaj sobie podają przed naszym pole ka- polem karnym. Czy coś zrobią? Czy będzie strzał? Mało czasu do końca, no strzelajcie. No z daleka może być. Ja chcę po prostu dotknąć piłki, chcę obronić. Dawaj, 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 strzelaj! Minuta. No nie, coś im to nie idzie. Może Celtic zaraz przejmie. Pressing, panowie, z obrony. Może to mi da ocenę. Nie, to mi ocenę na razie nie daje. I teraz będzie strzał, teraz będzie strzał. Nie ma strzału, przejmuje obrona. dziewięćdziesiąta minuta, koniec meczu. Za chwilę będzie. Dokładnie zero do zera. Ile strzałów przeciwników? Czyste konto mamy, no chociaż tyle, chociaż tyle. I siedemdziesiąt pięć overallu mamy, jest ocena pięć sześć. pięć trzy była nasza średnia, więc to jest na plus dla nas. Jak najbardziej na razie. Okej, co jeszcze? Zawodnikiem meczu był... Ktoś, był bramkarz drużyny przeciwnej. No cóż, on w sumie dużo strzałów obronił w porównaniu do mnie, a statystyki? Dwa, dwa strzały przeciwników. Celtic, w Celtic w drugiej połowie nie strzelił ani, ani razu? Dziwne, wydawało mi się, no to może były podania. Dwa strzały, w tym jeden celny przeciwników. Tak wyglądał ten mecz, czyli żałośnie w wykonaniu naszych rywali, w wykonaniu Celticu również. Trzeba zmienić ligę na ligę mocniejszą. O, gramy z Realem Sociedad. Sociedad, co, czy jak im tam, ale oni mogą strzelać, oni mogą próbować, czyli że kolejny odcinek może być dobry. Gramy u siebie, mamy wsparcie. Bramkajel wraca, no okej, fajnie. Um, chwila, gram w tym meczu, gram oczywiście. E, jestem podstawowym bramkarzem cały czas. Celtic chyba nikogo nie kupił. Nie, dokładnie pięć sześć już nasza forma tutaj, było pięć trzy, czyli rośnie, jest dobrze, jest dobrze. E, zachowaliśmy czyste konto, siedemdziesiąt pięć overallów skoczyło. E, ogólnie odcinek można u-, uznać za udany, bo tutaj nam overall wzrósł, ale no ża-, nic, nic w sumie nie obroniliśmy. No dobra. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym, w kolejnym odcinku, gdzie mam nadzieję, że rywale będą więcej atakować. Na pewno są mocniejsi niż ci, z którymi graliśmy dzisiaj. I liczę na dużo akcji w ich, w ich wykonaniu na pewno. Ale też nie za dużo, żebym nie puścił w końcu, że Celtic też jakoś będzie walczył, że to będzie wyrównany mecz i mecz pełen strzałów. Ale wiadomo, jak to jest w FIFA, gra komputer. Może to być po prostu gra w środku pola. Dobra, koniec gadania. Pozdrawiam, cześć.